Siemandero, z tej strony oczywiście Kawa, ja was witam w kolejnym odcineczku. Dzisiaj sobie pooceniamy gildię. Wylosowałem parę oczywiście gildii z komentarzy. No i mamy 5 zwycięzców oczywiście na rangę eVIP na 30 dni. A jeżeli ty chcesz dostać taką darmową rangę eVIP na 30 dni, wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał, zostawisz lajka, no i pamiętaj o komentarzu z twoim nickiem. No dobra, to tak, pierwszy zwycięzca jest to oczywiście Arbu Izik 0. eVIP 30 dni, ląduje do niego pierwszy eVIP na 30 dni. Dobra, drugi zwycięzca jest to oczywiście Ciacho 007, prawie jak agent 007. Ciacho już ma rangę oczywiście na 30 dni. Dobra, trzeci zwycięzca Gidi, podłoga Staff 1, eVIP 30 dni do niego ląduje. No i już przedostatni zwycięzca w tym odcineczku jest to oczywiście Kan Gero z dużej G i 2 razy RR. Ląduje do niego eVIP na 30 dni. No i już ostatni zwycięzca jest to Sado 12. Sado 12 to było oczywiście 5 graczy, którzy wygrali EVIPy na 30 dni. No dobra, no to co, lecimy do pierwszej gildii. Zobaczymy, jak te gildie się w ogóle prezentują. No bo jak wiecie, edycja trwa już ponad grube 2 miesiące. Szykujemy już niedługo nową edycję, ale to wszystko poinformuję was oczywiście w kolejnych odcineczkach. Postaram się teraz wrzucać odcineczki oczywiście systematycznie. Ostatnio była dość taka dłuższa przerwa dwumiesięczna, ale teraz już powróciłem do was i odcinki będą regularnie wrzucane na kanał. Dobra, to lecimy do pierwszej gildii, już tutaj nie przedłużamy. No dobra, znajdujemy się na terenie pierwszej gildii. Oczywiście, jak wiecie, większość gildii zostało wylosowane z komentarzy, ale wybrałem też dwie gildie oczywiście tutaj z topki. Dobra, jesteśmy na terenie oczywiście gildii tutaj MCFU. Zobaczcie, tak się ta gildia prezentuje. Naprawdę bardzo spoczko, bardzo spoczko, że ten kuboid wytrzymał praktycznie 2 miesiące. Możliwe, że to jest nowy teren gildii, ale wydaje mi się, że gildia tutaj chyba ma tą gildię oczywiście od początku. Dobra, mamy tutaj dwa beacony tutaj są, zobaczcie, troszeczkę żółwik jest tutaj draśnięty. Zobaczcie, tutaj nie ma wody, nie ma wody, więc naprawdę bardzo łatwo by tutaj byłoby wrzucić tego rzucaka. Dobra, ciekawe, czy mają jakieś tutaj zabezpieczenia. Wydaje mi się, że muszą mieć, bo zobaczcie, tutaj mamy jakieś ściany oczywiście zrobione z sand farmerów. Tutaj w ogóle mamy podpalony ten netherrack. Okej, dobra. Dobra, szukam tak tu w ogóle wyjścia, <laughs> gdzie tutaj się wychodzi na zewnątrz. No ale niestety go nie znalazłem, więc sobie tutaj podlecimy i zobaczymy, jak ten kuboid prezentuje się oczywiście tutaj z zewnątrz. Dobra, <laughs> jesteśmy już prawie na dole. No i zobaczcie, tak on się tutaj prezentuje. Tutaj jest coś naprawdę dziwnego. Jakaś mini piramida jest tutaj zrobiona. Ciekawe, czy tutaj była jakaś poprzednia gildia, która została już po prostu podbita i ktoś sobie zrobił tutaj nowego kuba. Zobaczcie, Armaty w ogóle były tutaj robione, więc naprawdę spoczko to nawet tutaj wygląda. W sumie teren poza gildii, no nie wygląda aż tak w sumie bardzo dobrze, ale naprawdę jest lepiej. Jest lepiej, bo niektóre gildie mają gorszy kuboid. Dobra, przejdziemy sobie na Game Mode dwójce, zobaczymy jeszcze, jak ta gildia oczywiście prezentuje się na dole. No i damy nim te jakieś premium case'y. Dobra, przekopałem ponad 40 kratek i w końcu jesteśmy na dole, więc naprawdę zabezpieczenia tutaj mają przedobre, przedobre. I dobra, tutaj mają gildyjny chyba regulamin, zobaczcie, gildyjny regulamin, lider to jest oczywiście Beczunia pierwszy. Nie wchodzić do nie swoich pomieszczeń bez pozwolenia, bardzo dobrze, to musi mieć praktycznie każda gildia, naprawdę. Pomagać sobie w klepie, no oczywiście, jeżeli ktoś nie ma koksów, na przykład podrzucimy mu jednego i walczy dalej. I ostatni już podpunkt, gdy przebijają, pisać po sojusze, żeby się tepali. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo sojusz to jest podstawowa druga rzecz, która jest naprawdę potrzebna każdej gildii. Dobra, my lecimy dalej, jesteśmy w jakimś dość ciemnym pomieszczeniu. Zobaczcie, tu w ogóle jakieś zniszczenie mają. Dobra, przejdziemy sobie na Game Mode dwójkę, czyli tutaj to by byłoby takie wyjście, zobaczcie, wyjście do fosy, fosa naprawdę też dość blisko. No, ale zabezpieczenia ta gildia ma, więc wątpię, że tutaj byłaby dość szybka wbitka. Dobra, idąc dalej, mamy tutaj jedno pomieszczenie, zobaczcie, tutaj na pewno ktoś sobie kopie, ale te pomieszczenia w ogóle nie są oświetlone. My weźmiemy pochodnie, oświetlimy tutaj jedno, pyk, zejdziemy sobie na dół. Aha, dobra, czyli tutaj sobie zbierają te wszystkie przedmioty. My lecimy jeszcze tutaj dalej, zobaczcie, jakieś dwa pokoiki tutaj są. Pokój skipera, dobra, zobaczymy, jak wygląda pokój. Wow, też tu w ogóle jakieś dziury w podłodze tutaj mają. Dobra, tak wygląda oczywiście pokój skipera. No chyba pokoje są tutaj, wow, czekajcie, bo nim tu wszystko niszczę. Sorki gildia za zniszczenia, ale już to staram się naprawić. Dobra, zniszczenia zostały naprawione, my lecimy dalej. Pokój Beczuni, wejdziesz równa się kick. Aha, czyli kick pewnie z gildii. Dobra, my sobie weszliśmy, <laughs> ale niestety nie jesteśmy w tej gildii, to nie dostaniemy żadnego kicka. Dobra, co tutaj jest fajnego? Co tutaj możemy fajnego znaleźć? Na pewno są tu jakieś oczywiście skrzynki. Pierwszy raz widzę skrzynki w tej gildii, więc naprawdę super. My lecimy sobie dalej, my lecimy sobie dalej. Tutaj zejście, dobra, okej. I tutaj też coś było, ale chyba nie jest jeszcze dokończone. Dobra, my lecimy dalej. No dobra, no i tak się oczywiście prezentowała gildia MCFU. Postawimy skrzyneczkę, skrzyneczkę postawimy w tym miejscu. Damy naprawdę dużo premium case'ów w tej gildii. Premium case, dev, chest, kawa, nie al, tylko kawa. Damy nim 35 premek i dołożymy jeszcze do tego oczywiście klucze. Klucz, kawa, 20 kluczyków, dobra. Włożymy nim to oczywiście do skrzyni. Wow, co ja tu mam za jakiś śmietnik w Q? Za chwilę to będziemy musieli sobie wyczyścić. Ale dobra, ocenka jeszcze, ocenka, damy nim ocenkę tutaj. Kawa 1996. Ja tą gildię oceniam naprawdę na mocne 7,5. 7,5, tak, 7,5 to będzie ta ocenka dla tej gildii, a my się oczywiście widzimy w kolejnej gildii.
Okidoki, my jesteśmy już na terenie oczywiście tutaj gildii Tent, jest to gildia top 1. No i dlatego nie z powodu też ona jest top 1. Zobaczcie, jak ten kuboid się tutaj prezentuje, jest naprawdę epicki. Chyba widzę pierwszy taki epicki do tej pory. W sumie dopiero co oceniliśmy jedną gildię, ale widzę, że ten oczywiście teren jest naprawdę epicki. Zobaczcie, ile oni tutaj mają zabezpieczeń. Zabezpieczeń jest naprawdę mnóstwo. Gildia jest no, dość wysoko. Dość wysoko tutaj się oczywiście posunęła na ten krok. No i jak możecie zauważyć, gildia ma spore zabezpieczenia. Zobaczcie, jedna fosa w ogóle poza terenem gildii. Mają fosę, mają też oczywiście w środeczku fosę. O, zobaczcie, w ogóle jeszcze beacon tutaj świeci z każdego rogu. Nie dość, że beacony mają w środku, po środku, na zewnątrz. Naprawdę gildia jest przeepicka. Nie wiem, skąd oni mają tyle beaconów, ale gildia jest naprawdę bogata, więc musicie się do tej gildii wbić, żeby nie była taka bogata. Naprawdę, to wy musicie być bogaci, a ta gildia jest top 1, więc musicie ją w końcu kiedyś rozwalić. Dobra, wejdziemy sobie tutaj oczywiście przez podłogę do tej gildii. Sorki, sorki. On nie wie pewnie, o co chodzi, a my sobie go pozdrawiamy. No i co oni tutaj mają? Tablica walk, okej, czy jesteśmy w jakimś przedziwnym miejscu? Walka, tutaj też jest jakaś walka, okej. Dobra, my sobie stąd zejdziemy, bo to chyba jest jakaś klateczka, a nas klateczka za bardzo nie interesuje. Nas interesują oczywiście zabezpieczenia, jak jest gildia zabezpieczona, no i co w tej gildii się znajduje. Dobra, zejdziemy sobie na dół. No w sumie jak tutaj wchodziłem, to troszeczkę lagi były na dole. Nie wiem, co oni mają na tym dole gildii, ale naprawdę jest tu dość ciemno. Dobra, czekajcie, gdzie tu jest w ogóle jakiś spad w dół? Dobra, przejdziemy sobie tym beaconem tutaj. Zejdziemy na sam dół, zobaczymy, co tutaj w ogóle oni mają, że takie spadki FPS-ów są tutaj. Dobra, czekajcie, już prawie jesteśmy. Tak to w ogóle się tu wszystko prezentuje. Dużo pokoi, naprawdę już dużo pokoi, dużo armor standów. Mają tutaj dużo skrzyń. Dobra, tu oczywiście mają jajo gildii. Jajo gildii tutaj się w ogóle znajduje. Gildia jest naprawdę dość obszerna. Nie wiem, ile oni tutaj mają członków, ale naprawdę dość dużo, jeżeli ta gildia jest top 1. Dobra, tu jest troszeczkę, widzę, okradziona ta gildia jest, nie wiem, w sumie ten pokój jest jakiś dziwny. Wyjdziemy sobie z tego pokoju. Dobra, jesteśmy w kolejnym pokoju. Tutaj jest magazyn, zobaczcie w ogóle, jaki ten magazyn jest troszeczkę dość biedny. O, to jest największy is, największy is, nie wiem, co to za główka, ale najwidoczniej jest to największy is chyba na serwerze. No szkoda, szkoda go. O, zobaczcie, fajne zabezpieczenia w ogóle tutaj mają. Zobaczcie, jak to w ogóle się tutaj prezentuje, dobra. My idziemy dalej, my idziemy dalej. Tu są w ogóle pokoje, nie wiem w ogóle, gdzie tu chodzić po tej gildii, bo naprawdę jest ona dość obszerna. Dobra, tu mamy zejście, tam w sumie nie będę schodził. Pójdziemy sobie dalej.
Dobra, i tak przeszedłem sobie i doszedłem do wyjścia, więc sobie wyjdziemy. I pójdziemy tutaj na drugą stronę. Zobaczymy, co ta druga strona w ogóle tutaj ma ciekawego. W sumie to samo, w sumie zobaczcie, to samo, też w ogóle jakieś takie zejście. Kogoś nie było stać tutaj chyba na schody, więc zrobił takie zejście starodowne zejście po prostu takie. Dobra, tutaj jakieś kowadła, okej, zobaczcie w ogóle, ile głów tutaj mają głowę kurczaka. Okej, dobra, zamkniemy te drzwi. Przejdziemy sobie jeszcze tu naokoło, zobaczcie, tu jest w ogóle też jakieś tajemne zejście w dół. Łohoho! Dobra, tutaj też mamy jakieś skrzyneczki, okej, no czyli tak ta gildia by się tu prezentowała. My sobie nim tutaj zostawimy jakieś skrzyneczki. Oczywiście zostawimy ją tutaj na górze. Czekajcie, muszę znaleźć jakieś odpowiednie miejsce. Dobra, wiecie co? Znalazłem. Postawimy to tutaj. <laughs> Tutaj jest chyba najlepsze miejsce. Wydaje mi się, że to jest środek gildii. Zobaczcie, tutaj też w ogóle mają enchant. Ta gildia jest naprawdę dość duża. Na zwiedzanie tej gildii zajęło mi by pewnie parę godzin, ale my jeszcze musimy ocenić też inne gildie. Więc zostawimy nim tutaj naprawdę bardzo dobre przedmioty. Zostawimy nim tak, Premium Case Dev Chest, oczywiście kawa, damy nim 60 premek, bo naprawdę gildia na to zasługuje. Klucz, kawa 60, 60 oczywiście kluczy. Włożymy nim to do skrzyni, pyk, pyk, zamkniemy tą skrzynię <laughs> oczywiście tutaj obsydianem. No i damy podpisik. Kawa 1996, ty, ja tą gildię oceniam naprawdę na mocne 10 na 10, a jak jest 10 na 10, to musimy nim dać beacona. Czekajcie, gdzie jest beacon? Wow! Dobra, beacon jest tutaj w środeczku, tutaj dodamy na boki, pyk, pyk, naprawdę bardzo fajnie się tutaj to komponuje. No i co? Tak się oczywiście prezentowała najlepsza chyba gildia do tej pory, a była to gildia Tent. Dobra, my się już znajdujemy oczywiście na terenie trzeciej gildii. Trzeciej gildii. Wow, zobaczcie, oni mają moją głowę! O nie, o nie, o nie, dobra. Tutaj był jakiś błąd i po prostu dałem pochodnie. A my jesteśmy oczywiście na terenie gildii Abir. Gildia, powiem wam, takie mocne 4 na 10. Zobaczcie, tutaj są zabezpieczenia z jednej, z drugiej, z trzeciej strony, ale z czwartej strony chyba zabrakło. Zabrakło nim tutaj odpowiednich materiałów do przebudowy i budowy gildii. Zabezpieczenia takie 2 na 10 też, ale zobaczcie, mają beacona. Mają beacona, gildia jest naprawdę zabezpieczona dość słabo, ale beacona nim jeszcze nikt w ogóle nie zgarnął. Więc mnie to naprawdę bardzo dziwi. Oczywiście kordów wam nie podam, bo byłoby to naprawdę za łatwo, ale wejdziemy sobie do środeczka i zobaczymy, jak ta gildia oczywiście prezentuje się w środku. Dobra, tu chyba będziemy sobie musieli przejść na Game Mode dwójce, więc widzimy się już za chwilę. Czekajcie, bo jak tutaj sobie schodziłem na... No to zobaczcie, znalazłem <laughs> tajemnicze przejście. Pyk, pyk i jesteśmy prawie na dole. Nie, okej, dobra, jesteśmy na dole. Dobra, jesteśmy na samym dole w gildii Abir. No i co tutaj mamy? Oczywiście mamy nóżki, jak to podstawowo w każdej praktycznie <laughs> gildii muszą być jakieś nóżki. Troszeczkę tutaj te kowadła, okej, tak one się tu prezentują. Kolejny pokój.
Dobra, przejdziemy sobie jeszcze do tego pomieszczenia. No, takie malutkie pokoje. Okej, przejdźmy jeszcze do może, mamy jeszcze dwie strony. Pójdźmy najpierw tutaj, zobaczymy w ogóle, co tutaj się prezentuje. Tu w sumie też jest jakiś pokój, zobaczcie, troszeczkę te pokoje są takie obrabione, ale beacon, ciekawe, gdzie ten w ogóle beacon stoi. Tutaj mamy jakieś do góry wejście, tu jeszcze mamy też, aha, dobra, czyli tam sobie wchodzi kopia, tu sobie zbiera wszystkie przedmioty. I mamy jeszcze jedno pomieszczenie, dobra, jeszcze jedno pomieszczenie. Pomieszczenie, wow, to pomieszczenie może być bogate, ale czekajcie, zobaczcie w ogóle, jak ta skrzynia się nazywa. To lamus, no fajnie, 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 dobra. O, zobaczcie, jakieś przedmioty, dobra, ale my sobie przejdziemy na Game Mode dwójkę. I tak, dobra, mamy beacona, beacon jest w tym miejscu, oczywiście wam nie pokażę, w którym on miejscu jest, ale jest on tutaj w tym miejscu. Dobra, czyli tak się prezentowała oczywiście gildia Abir. My sobie nim tutaj zostawimy skrzyneczkę, damy troszeczkę premium case'ów, w sumie mogę dać do góry. I sobie tutaj damy nim tak, 25 premium case'ów, dołożymy też jeszcze z 10 kluczy. No i co, może sobie jakieś tutaj lepsze zabezpieczenia ta gildia zrobi. Na tą chwilę ocenka dla tej gildii, no to to będzie takie mocne, naprawdę mocne 5 na 10, 5 na 10. Za ten beacon po prostu podwyżyłem tutaj o 1 do góry. No i co, to byłoby praktycznie tyle w tej gildii, a my się oczywiście widzimy już w ostatniej gildii w tym odcineczku. No dobra, my się znajdujemy na terenie gildii Nai. Zobaczcie, tak ta gildia się w ogóle prezentuje. Czekajcie, tylko sobie jeszcze muszę wyłączyć te chmury. Dobra, chmurki zostały wyłączone, a my jesteśmy oczywiście na terenie gildii Nai. No nie wiem, czy ten tag tu sugeruje, że to jest najlepsza gildia na serwerze, no ale wydaje mi się, że nie do końca. Gildia jest naprawdę... Dobra, z chmurami pożegnaliśmy się już raz na zawsze. Dobra, wracając do gildii. Jesteśmy na terenie gildii tutaj Nai. Najlepsza gildia, no wydaje mi się, że nie do końca. Gildia jest naprawdę umiejscowiona dość wysoko. Zobaczcie, tutaj w ogóle ktoś próbował tworzyć. Ktoś próbował tworzyć jakieś zabezpieczenia, ale nie do końca nim się udały. Zobaczcie, jak w ogóle ten teren jest tutaj zgrifowany na dole. Tu jeszcze jakaś gildia była, zobaczcie, tu kolejna. No naprawdę dość ciekawie to wygląda. Zobaczcie, tu w ogóle ktoś robił most, ale chyba nie do tej gildii, tylko do tej, potem najpierw do tej. Naprawdę, co tu się działo na tym terenie, to tylko wie ta gildia. Dobra, my idziemy oczywiście do tej gildii jeszcze raz, tutaj się przeteleportujemy do niej, no i zejdziemy na sam dół. Tutaj jest w ogóle jakaś lewitująca woda, ale my idziemy na dół, zobaczymy jeszcze, jak ta gildia się prezentuje na samym dole. Dobra, jesteśmy tutaj chyba w tej gildii. Na samym dole ta gildia praktycznie nie ma nic. A tutaj też jest jakoś dość, dość dziwnie to wygląda, więc zostawimy im skrzynkę. Zostawimy im skrzynkę w tym miejscu. Oczywiście nie obejdzie się tutaj bez darmowych premium case'ów dla tej gildii. Damy nim tak 5 premium case'ów, no i dołożymy nim jeszcze tak z 15 kluczy. Schowamy to oczywiście do skrzyni.
No i damy tutaj obsydian, obsydian pyk, kawa 1996, tej ja to gildię oceniam na mocne 3 na 10, 3 na 10. Dobra, to byłoby już wszystko w tym odcineczku. Jeżeli chcesz wygrać darmowego VIPa oczywiście na 30 dni, wystarczy, że zostawisz subskrypcję na kanale. Pamiętaj też o twoim komentarzu z twoim nickiem i nie zapomnij dać łapki w górę. A my się widzimy oczywiście w kolejnym odcineczku. Siemaneczko!